Powiedz, świeci lampka na korytarzu? A pokaż mi, jak ona świeci. Tak świeci? A pokaż mi jeszcze raz, jak świeci ta lampka. A jak tutaj lampka świeci? Jest tutaj lampka? Jak ona świeci? Ojej. Pokażesz mi, jak świeci ta lampka? Jak świeci lampka? Tak świeci, no brawo! Świetnie, tak właśnie świeci lampka.